Witam was serdecznie, ja jestem Mr. Pity, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina. No to wchodzimy do szpitala i przeprowadzamy sekcję zwłok więźnia. Jest Shani, bardzo dobrze.
Jesteś wreszcie. Gotów do rozpoczęcia sekcji?
Tak, zaczynajmy już.
Zaczynam sekcję. Rasa, człowiek, płeć, mężczyzna, obrażenia ciało uszkodzone w znacznym stopniu, stopień dehydracji tkanek.
Daruj sobie ten żargon, Shani. Nie jesteśmy w auli uniwersyteckiej, to kameralna sekcja.
Jak chcesz. Zmarł wczoraj i jest rozszarpany na kawałki.
Możliwe, żeby załatwił go wilkołak?
Do tej pory już by się zmienił w lykantropa.
Racja.
Geralt, nie musisz mnie sprawdzać, jestem profesjonalistką. Przejdźmy dalej.
Czy człowiek mógł zadać takie rany?
Musiałby rozewrzeć szczękę na dwie stopy. Nie, to niemożliwe.
Wyssany szpik kostny. To trupojady.
To bardzo prawdopodobne. Od kiedy rozprzestrzeniła się zaraza, na cmentarzu ich pełno.
Czyli rozszarpały go po śmierci. Najbardziej oczywiste rany nie są przyczyną zgonu.
Nie sądzę. W ciele występuje również szereg ran kłutych, zadanych ostrzem o szerokości dwóch palców.
Zewnętrzne objawy to nie wszystko. Popatrz, jakie ma napięte mięśnie karku i dłoni. Skąd wiesz, kiedy umarł?
Normalnie ustalam to po objawach stężenia pośmiertnego i odwodnieniu tkanek, ale tym razem coś jest nie tak. Stężenie utrzymuje się za długo.
Jak to mówią, dociekliwość to podstawa udanej sekcji. Możemy podrążyć temat?
Zbadajmy jeszcze organy wewnętrzne.
Przyjdzie nam umrzeć wszystkim.
Wybacz.
Nie ma nadziei.
Objawy nie są zwyczajne i myślę, że przyczyna śmierci również była niezwykła.
Te rany są zbyt ewidentne. Czuję w tym coś więcej. Trucizna?
Jeśli tak, to jakaś rzadka. Może wręcz dekokt alchemiczny.
Kalkstein?
Sprawdzę wątrobę. Strzał w dziesiątkę. Całkiem marska, ślady bardzo silnej trucizny. Śmierdzi alchemią na mile.
Coś mi tu nie gra. Wszystko idzie zbyt łatwo.
No cóż, widać czasem życie jest proste.
Trucizna to jedyne wyjaśnienie tego nietypowego stężenia zwłok?
Najbardziej prawdopodobne. Czemu pytasz?
Mam paskudne przeczucie, że kryje się za tym coś więcej.
Możemy zrobić trepanację czaszki, to zawsze ostatnia deska ratunku koronera.
Okej.
Otwieramy czaszkę. <laughs> Przepraszam. Co to za świństwo?
Larwy zerrikańskiej muchy CC. Bardzo niebezpiecznej. Dobrze się czujesz?
Już lepiej. No dobrze. Skąd się wzięły w jego mózgu?
Taki cykl rozwojowy. Gdybyśmy byli w Zerrikanii, powiedziałbym, że mucha weszła mu przez nos do zatok i złożyła jajeczka.
O ile się orientuję, jesteśmy w Temerii.
Na szczęście. Nasz klimat jest za suchy i za zimny dla muchy CC. Nawet gdyby komuś udało się sprowadzić jajeczka, facet musiałby je wciągnąć nosem. Nie rozumiem.
Jak wyglądają takie jajeczka?
Malutkie, białe. Można pomylić z mąką.
Albo z fistechem. Geralt, Denat brał przed śmiercią fistech. Sama mu go dałam. Strasznie cierpiał, a nie mamy innych środków znieczulających. Ale myślałam, że jest z bezpiecznego źródła.
Skąd go miałaś?
Załatwił mi go twój znajomy detektyw. Mówił, że to specjalna partia towaru.
Raymond.
No to mamy problem.
Dosypał jajeczek do fistechu. Nocą dostał się tu i spreparował resztę śladów.
Nie, to nie pasuje do Raymonda.
Masz rację. Chociaż od pewnego czasu, kiedy go spotykam, mój medalion drga. Poza tym Zerrikania... Z Zerrikanii pochodzi Azar Javed. Obawiam się, że nie ma już prawdziwego Raymonda.
Ale przecież widziałam go wczoraj.
To musi być Azar. Posługuje się iluzją. Próbuje mnie do czegoś wykorzystać. Wszystko zaczyna się układać. Dziękuję, Shani.
Co zamierzasz?
Najpierw porozmawiam z Kalksteinem. Nie zamierzam uderzyć nieprzygotowany.
Dobra.
To jakieś moje płuca.
<coughs> Właśnie. Czego ja tu potrzebuję? Różowe wino, wiśniówka i temerska żytnia. Bardzo stare wino to nie. Temerska żytnia. Mam nalewkę. Jest wiśniówka. Jeszcze trzeba załatwić różowe wino. Dobra, idziemy do misia kudłacza. Dobra.
A co to?
Czuję, że
Innym?
Mamy tu zaplecze.
To zostaje. Bardzo stare wino. Dobra, mamy już wszystko. A, nie mam baraniny. Kurczę, szkoda. <coughs> Dobra, to przejdźmy się jeszcze do baraniny.
Muszę znaleźć sposób na tych półgłówków.
Myślę.
Rozgryzłem salamandrę. Chcesz posłuchać?
Słucham.
Komuś bardzo zależało, żebym myślał, że wspierasz salamandrę.
A ja myślałem, że to oni cię na mnie nasłali.
To interesujące, co mówisz.
Chcą wysadzić mnie z siodła. Próbowali mnie otruć. Wysłali też kilku zamaskowanych pedałów z mieczykami. Ale to za mało na wujka Baraninę. Myślałem, że jesteś kolejny.
Wiem, że walczysz z salamandrą. Też na nich poluję.
Javed chce przejąć mój interes. Postanowił zacząć od dziewczynek. Wiesz dlaczego? Chociaż dawno temu opuścił Zerrikanię i szkolił się na maga, w głębi duszy pozostał pieprzonym dzikusem. Teraz rozumiesz?
Nie bardzo.
Kieruje się instynktem. Myśli swoim wielkim czarnym kutasem. Do tego ma dość szczególne upodobania. Kręci go ogień. Dziewczynki boją się jak jasna cholera, a wierz mi, byle co nie jest w stanie ich przestraszyć.
Dzięki. Bardzo mi pomogłeś.
Nie ma sprawy.
Rozpracowałem Javeda.
Dobrze, niech tak będzie. Zyskasz element zaskoczenia, ale w dalszym ciągu będziesz musiał sam zmierzyć się z potężnym magiem.
Pogadam z Kalksteinem, może wymyśli coś pożytecznego.
Aha, dobra robota, wilku.
Bywaj.
Dobra.
No idziemy do Leuvaardena. Pewnie go teraz nie będzie, ale tam chrzanić to. Wow. O tym to ja nie wiedziałem. Chodź tu. Dobra. Jest ognisko, bardzo dobrze. Do świtu, dobra. <coughs> Bibę szanie myślę, że zrobimy w następnym odcinku. Na spokojnie. Zanim udamy się na bagna dalej. Chociaż nie wiem. Zobaczymy.
Nie wiesz może, kto wystawił list gończy za magistrem?
Tak się składa, że wiem. Mój sekretarz.
Dlaczego to zrobił?
Bo mu kazałem, Wiedźminie.
Świetnie. Chciałbym również wiedzieć, dlaczego płacisz łowcom nagród za walkę z bandytami.
Powiedzmy, że salamandra szkodzi interesom.
Twoim interesom?
Między innymi moim. Posłuchaj mnie, Wiedźminie. Są na tym świecie siły przerastające twoje wyobrażenie. Bardzo wpływowe siły. Lepiej dla ciebie żyć w błogiej nieświadomości i dalej sądzić, że świat jest taki, na jaki wygląda.
Leuvaarden, słyszałem ostatnio tyle górnolotnych monologów, że twój nie robi na mnie żadnego wrażenia. Mam w życiu twoje siły.
Chciałbym jedynie wiedzieć, jak dotrzeć do przywódców Salamandry i jak dorwać niejakiego Azara Javeda.
Sam chciałbym dostać tego Javeda. Jeśli go wykończysz, przyjdź do mnie, a zapewniam cię, że dostaniesz więcej niż 20 orenów. A jeśli uda ci się rozpracować salamandrę, jeśli rzeczywiście uda ci się rozpracować salamandrę,
To nie będzie łatwe. Odwiedzę cię jeszcze, licząc na pomoc.
w miarę możliwości pomogę.
Do zobaczenia.
Tak?
Moje śledztwo przyniosło efekty.
Mów, jeszcze mam trochę cierpliwości.
Podsumujmy fakty.
Ciekaw jestem twoich wniosków.
Nie zarabiasz swoich pieniędzy uczciwie.
Każdy pieniądz śmierdzi, ty też nie utrzymujesz się z hodowli fiołków.
Oszczędź sobie retoryki. Przekupujesz strażników, żeby przymykali oczy na kontrabandę.
Przy kontrabandzie na tę skalę używa się słowa import.
Finansujesz nielegalne interesy.
Dywersyfikuje ryzyko.
I w dodatku należysz do tajnej organizacji.
Mam szerokie grono kontrahentów.
Nie musisz się tłumaczyć. Widzę, że to nie ciebie szukam.
Skąd ten wniosek?
Jesteś kupcem do szpiku kości, Leuvaarden. Tak zaplątanym w interesy na skalę międzynarodową, że nie stać cię na wiązanie się z jakąś grupą wywrotowców.
Czemuż to?
Bo ty zarabiasz na status quo. A twoi drodzy kontrahenci bez mrugnięcia okiem kazaliby cię usunąć, gdybyś przez głupie posunięcie zagroził stabilności ich inwestycji i pieniądzom.
Trafna analiza. Może kiedyś cię zatrudnię jako wykwalifikowanego specjalistę i na tym zakończmy ten temat.
Nie mydl mi oczu, Declan.
Widzisz ten symbol? To znak organizacji, której jestem członkiem. My też polujemy na salamandry.
Dowiedzieliście się czegoś?
O tak, salamandry grają o wielką stawkę. To sprawa polityczna. Coś ci powiem. U naszych sąsiadów w Redanii szykuje się jakaś grubsza afera. Wie o tym zaledwie kilka osób. To bardzo tajne informacje. Król Foltest, Loża Czarodziejek i ja pilnie obserwujemy północną granicę.
Jaki to ma związek z salamandrą?
Azar Javed wysłał specjalny oddział na północ. Moi ludzie ich widzieli. Czekają na coś. On też wie, że coś wisi w powietrzu i przygotowuje się. Tak?
Bywaj.
Lepiej zachować czujność.
Chcesz pociupcia?
Nie, dzięki. Dobra, teraz do Kalksteina. Jakie my to jeszcze zadania mamy? Tu już nic nie zrobimy, to nie. To na bagna, to nie, teraz nie. To chyba w następnym odcinku to na bagnach. To jest zadanie główne. To też zadanie główne. Zadanie główne. To już zrobiłem. Czyli już zostało mi tego bardzo niewiele.
Za mało mi płacą.
Co
Sił mi już brak.
Czas na modlitwę. Dla mnie wszystkie nieludy są siebie warte.
Zła jestem.
Syn Brugenhaft znowu oszukiwał w
Bywa.
Dobrze, od niego jednak się wszystkiego dowiedziałem. To teraz... nie wiem. Może jednak zrobię tego questa z Shani.
Źle się czuję.
Witaj.
Brak miejsca w ekwipunku, no chyba nie. Białe róże sprzedamy. Czerwone kupiłem, bo czerwone się nam przydadzą. Zobaczycie do czego. Do mokrążca.
O co?
Nie, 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 nie. Jeszcze można to sprzedać.
Nie ma gdzie się śpieszyć.
To już.
Serce golema, dokładnie. Dobra. Może to będzie można u... Gdzie jest antykwariusz? Fuck! Czemu go tu nie ma?
O co?
Fuck.
Jak mogła mnie tak potraktować?
Dobra, zaszani.
Co za czasy! Nadchodzi białe zimno nadchodzi.
Do Shani przyszedł.
Aha, wiedziałem.
Przyniosłem alkohole.
Doskonale!
Do zobaczenia.
Dobra. Idziemy, mamy przeprowadzić jeszcze jedną osobę. No ja to już wiem kogo. Jest antykwariusz, jest już dobrze. Przeprowadzimy Zoltana.
Wpadłbyś dzisiaj do Shani? Napijemy się.
Czemu nie? U niej na stacji?
Tak. Do zobaczenia na miejscu.
Przynieś jakiś alkohol, najlepiej gorzałkę.
Bywaj.
Tak, spokojnie, mam dużo alkoholu. To trzeba posprzedawać wszystko. To wyrzucić. To w sumie też. To może zostać. To niech zostanie. Znany eliksir wyrzucić. Dobra.
Wszyscy pogłupieli.
Dobra ludzie, nie będę tego dzisiaj robił, nie chce mi się. Pff, a jest coś mam jeszcze do roboty? W ogóle? Właśnie nie. Zrobię tego questa u niej i lecę na bagna. Dobra ludzie, wybaczcie mi, ale nie dzisiaj, naprawdę nie mam ochoty już. Nie chce mi się. Zrobimy to w następnym odcinku. No to, jak jeżeli się podobało, to wiecie co robić, no i trzymajcie się, na razie, cześć.